Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Ja już zaczęłam dzień na rowerze. Jest bardzo zimno. Ja jadę właśnie do sklepu, żeby kupić sobie kwiaty. Zobaczcie, już Wam o tym mówiłam i powtarzam to po raz drugi, że kupuję często kwiaty w Lidlu. Kosztują naprawdę mało, a są piękne i tym razem nie wiem, czy wybrać sobie białe, uwielbiam białe, czy wybrać sobie taki piękny odcień fioletu, a może takie pomarańczowe. Nie wiem, nie wiem, ale białe podobają mi się chyba najbardziej. Białe są piękne, są troszkę smutne, może takie, ale taki jest tylko jeden zestaw, a ja bym chciała dwa. Tulipany kupione, wracamy do domu. Zatrzymałam się jeszcze tylko na chwileczkę, by popodziwiać widoki, bo mimo że mieszkam tu tyle lat, to wciąż mnie zachwycają. Nie wiem, czy nagrywanie i jazda rowerem to jest dobry pomysł, ale ostatnio bardzo popularna jest na Instagramie i nie tylko, wszędzie piosenka Miley Cyrus. I can buy myself flowers, write my name on the sand. Włożyłam kwiaty do wazonu, nie za dużo wody do tulipanów, a teraz idziemy zrobić stretching, bo po jeździe na rowerze zrobiłam kilka kilometrów pod górkę, z górki. Trzeba te mięśnie teraz rozciągnąć.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right There. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Poćwiczyłam, rozciągnęłam się i teraz czas na kolagen. Ja tak zazwyczaj właśnie kiedy ćwiczę, to później właśnie uzupełniam też brak witamin i kolagenu w organizmie. Był film o kolagenie, jeśli nie widzieliście, to zapraszam. Możemy go pić tak, albo dodać odrobinę wody. Wasze zdrowie. Lecimy pod prysznic. Wykąpałam się, a teraz czas na szybki makijaż, bo muszę zacząć robić obiad, ale najpierw doprowadzę się do porządku, bo jak człowiek się tak maźnie, troszkę tu, troszkę tam, to od razu się lepiej prezentuje. Róż do policzków, który potrafi zdziałać cuda. Dajemy go troszeczkę na policzek i na nosek. I daje taki efekt trochę przymrożonej twarzy. Wygląda to naprawdę słodko.
You get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
To będzie ekspresowy makijaż.
And I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Moja ukochana paleta od Affect.
Like a taunt.
Świetne są tematy.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Ale włączyłam ekspres.
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
Ja dzisiaj naprawdę nie mam czasu się tutaj bawić tym.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not.
Ok, makijaż gotowy, włosy umyte, lecimy robić obiad. Dzisiaj na obiad zrobimy sobie dynię. Uwielbiam ostatnio dynię. I mamy tutaj salsiccię włoską. Dzisiejsze danie będzie bardzo proste, tylko dwa składniki i przyprawy. Będzie to oczywiście dynia i włoska salsiccia. Salsiccia to nic innego jak po prostu kiełbasa surowa. Jest to mięso wieprzowe. Świetnie właśnie nadaje się do grillowania, do smażenia, a także jako dodatek do właśnie różnych dań. Pierwsza czynność to oczywiście kroimy naszą dynię. Wycinamy to, co nie jest nam potrzebne. Teraz kroimy naszą dynię na mniejsze kawałki. Oczywiście odcinamy skórkę. Dynia jest pokrojona, to nieważne, że są większe i mniejsze kawałki. Teraz czas na salsiccię. Salsiccia oczywiście jak każda kiełbasa jest zamknięta, jest w takim jelicie, więc to jelito musimy ściągnąć. Teraz kroimy na takie mniejsze kawałki naszą salsiccię. Na rozgrzaną patelnię dajemy odrobinę oleju, dajemy odrobinę papryczki. Możemy oczywiście pominąć ten krok. Dodajemy rozgnieciony czosnek i od razu dodajemy naszą salsiccię.
Teraz wszystko podsmażamy 2-3 minutki. Kiedy salsiccia już się troszeczkę podsmaży, dodajemy białe wino i smażymy przez kolejne 2 minutki. Kiedy wino już troszeczkę odparowało, dodajemy naszą dynię i znowu podsmażamy kilka minut. Wszystko nam się tutaj fajnie podsmażyło. Teraz dodajemy odrobinę soli, niezbyt dużo, bo salsiccia już jest słona sama w sobie. I dodajemy odrobinę wody. I teraz wszystko razem przykrywamy. Gotujemy przez kolejne 10 minut. To kolejne bardzo szybkie i proste danie, ale ja naprawdę nie mam czasu między pracą, bieganiem, pracą na internecie, odpisywaniem na maile, odbierz dzieci, zawieź dzieci na takie gotowanie, wiecie, siedzenie 3 godziny, by przygotować jeden talerz. Owszem, co jakiś czas robię lasagne i lasagna jest takim daniem bardzo wymagającym. Robię czasem też takie dania, które wymagają sporo czasu, by przygotować, a później by wyczyścić, wymyć wszystko. Ale na co dzień gotuję właśnie tak. Łatwo, szybko i pysznie. Po kilku minutach dynia, widzicie, już straciła swoją formę, zrobiła się taka miękka. Możemy też rozgnieść tą dynię widelcem, żeby to były takie większe i mniejsze kawałki. To na pewno nie jest danie lekkie, łatwostrawne, ale na takie zimowe dni, tak jak dziś jest zimno na zewnątrz, no to jak najbardziej jest idealne. Możemy skosztować sobie tak odrobinkę, żeby zobaczyć, czy brakuje soli albo przypraw, ale jest ok, bo właśnie ta salsiccia daje mu taki nietypowy smak. I mamy tutaj słone ze słodkim, bo dynia jest słodka. Wszystko się razem miesza, łączy, naprawdę bardzo dobre. Danie gotowe. Czekam jeszcze na Francesco i na Anastazję. Zaraz dojdą. Zapach i smak bomba. Ciao, amore. Bam.
Cześć. Ja już zjadłam, mój mąż już pojechał. Anastazja, come, come, come.
È buonissima.
Ezie?
È buonissima.
E?
Aha, dobra.
Pyszne, powiedz pyszne. Po kilku minutach możecie zauważyć, czy obiad był dobry, czy nie. To się nazywa po włosku scarpetta. Wylizujemy talerz. Pyszne. Nie zostało zupełnie nic. Anastazja śpiewa tą samą piosenkę, którą Wam dzisiaj rano śpiewałam, nuciłam. Dziś po południu mam kurs makijażu. Właśnie przygotowałam tutaj swoje miejsce pracy. Jeszcze nie wszystko. Anastazja by chciała wszystko <laughs> ukraść. Umyte już pędzelki niektóre. I będziemy zaraz wyciągać wszystkie palety, bo przyjdzie moja znajoma, która już od dawna prosiła mnie, czy mogę ją nauczyć się malować. Także będziemy robić kursik. Anastazja też jest zainteresowana makijażem. Anastazja ma teraz fazę też makijażu. Zaraz powyciągamy wszystko. I też się zastanawiam, czy właśnie nie przemeblować mojego pokoju i żeby tak nie wyglądał. Biurko stało tutaj, nie tam, a tam dać taki fotel podłużny, tak jak u psychologa, wiecie, ten taki, gdzie można się położyć. Tulipany znalazły swoje miejsce. Piękny kolor wybraliśmy, to znaczy ja wybrałam, mam nadzieję, że Wam się też podoba, bo to jest taka biel z fioletem, z różem, no piękne, naprawdę super. Także ja szykuję i później będzie kurs makijażu. Już prawie wszystko gotowe, ułożone. Zawsze robię tak, że klientki mogą testować sobie produkty, które ja polecam, które mogą sobie dotknąć, wypróbować i sprawdzić, która konsystencja, który produkt jest dla nich najlepszy. Uczą się przede wszystkim też pracy na pędzlach, bo bardzo dużo klientek, które przychodzą do mnie, by nauczyć się właśnie takiego osobistego makijażu, nie wiedzą po prostu, jakich pędzli do czego powinny używać. Także na tym właśnie polega taki kurs makijażu u mnie, indywidualny. Uczę moje klientki, jak mają się malować w 5 minut, w 10 minut maksimum. Później ten makijaż przeobrażamy w taki wieczorowy. Ale wszystko ma być takie proste, bo makijaż ma być zabawą, nie ma być uciążliwy, a dużo, dużo klientek, które były u mnie już właśnie na takim kursie makijażu, mówiły mi, że się nie malują ze względu na to, że się tego po prostu boją, bo nie wiedzą co do czego, nie potrafią tego zrobić, a tak naprawdę ćwiczenia czynią mistrza, więc czym więcej praktyki, czym więcej ćwiczymy, tym lepiej ten makijaż wychodzi. Nie trzeba się tego bać, trzeba po prostu tylko ćwiczyć. Sì, devo comprare questo, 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 questo. Vabbè, però ti piace, no?
Sì.
Ok. Quindi condividi tutte le mie belle discromie che sono qui.
Casa al volo, sono stato mio figlio.
Ok, apriamo la tua scatola dei desideri.
No! Ma se era una scatola di una bomboniera, capito come le riciclo io?
Ah sì?
Certo!
Skończyłam kurs, koleżanka poszła. Kurs trwał 2,5 godziny. Myślę, że to tak wystarczający czas, by nauczyć się dziennego i wieczorowego makijażu. Teraz to muszę wszystko posprzątać i później lecę po Gabrielę do szkoły. I tak właśnie zleciał cały dzień. Jest godzina 4:30 i muszę przyznać, że dzisiaj jestem zadowolona, bo zrobiłam dużo rzeczy. Ja tak mam, że mimo, że zrobię bardzo dużo rzeczy w ciągu dnia, to czasem wieczorem mam wyrzuty sumienia, bo jeszcze tego nie zrobiłam, tamtego nie zrobiłam, nie spędziłam za dużo czasu z dziećmi. A teraz tak pracuję nad tym, staram się docenić to, co sama zrobiłam i zwracam uwagę na ilość rzeczy, które zrobiłam. Posprzątałam dzisiaj w domu, wyprałam dwie pralki, wywiesiłam, poukładałam, zrobiłam obiad, byłam na rowerze, na zakupach, zrobiłam kurs makijażu ponad dwugodzinny, nakręciłam dla Was tutorial, nakręcam dla Was film, więc naprawdę ten dzień był intensywny i teraz czas dla mnie, czyli na relaks. Koniec kursu, to czas odpocząć. Gabriela uwielbia Harry'ego Pottera. <laughs> No to mama też będzie z nim oglądać Harry'ego Pottera. O!
Czytam ostatnio gazetę Psychologia, naprawdę fajna. Kupiłam sobie ją, jak byłam w Polsce w styczniu i czytam od deski do deski. Interesująca lektura, niektóre naprawdę ciekawe artykuły. Także polecam, jeśli szukacie jakiegoś fajnej gazety. Mam też książkę <laughs> Prowenca, bo planujemy znowu podróż do Francji, na Prowansję, by zobaczyć nasze ukochane miejsca. Tak nam się tam podoba, że po prostu bardzo chętnie, jak tylko możemy, to tam wracamy. Także książkę czyta mój mąż, czytam też ja i gazetkę. I za chwilę będę szykować kolację, ale jeszcze do końca nie wiem, co będzie na tą kolację. Myślę, że tylko taki grillowany kurczak i sałatę. Nic wielce, nic zbytnio wymagającego, także kolacja będzie bardzo szybka, prosta, ale smaczna. Gabriele dalej ogląda Harry'ego, a ja postanowiłam szybko zrobić kolację. Po pierwsze, grillowany bakłażan z pietruszką, cytryną i czosnkiem. Uwielbiam. Grillowany kurczaczek. Dzieci zanim zjedzą kolację, już im pokroję właśnie paprykę. Uwielbiają na surowo. I mam tutaj jeszcze dodatkowo ser. Jest to ser kozi. Kupiłam go wczoraj i już <laughs> brakuje taki duży kawałek, bo my uwielbiamy. Ja nie mogę niestety jeść tego normalnego sera krowiego, który uwielbiam, ale niestety nie mogę go jeść, więc nadrabiam takim kozim.
Era un palo. Mami, ma te sei più grande di me.
Dai pure molle. L'ultimo.
I just here I need to come please. Papi, ce l'ho.
Eh.
Look at my makeup. How is cute this? This is so cute, no?
L'ultimo. L'attaccante avanza, difensore lo aggredisce, ma l'attaccante difende bene, difende bene, difende bene, difende bene, difende bene, difensore, difensore, cerca, ma l'attaccante si libera, tira, gol!
Quello è scarso, papà, ci sta. Rubo io, rubo io. Attaccante scarso. Attento papà, non spaccarti la testa. This is life.
E il Caprone, Caprone ci prova.
Caprone la ferma.
Caproni prende, tira!
Jak na razie przygotowałam im tylko paprykę, która już znikła, i kukurydzę, którą też uwielbia Gabriele. <laughs> Gabriele słucha muzyki klasycznej, a ja skończyłam moją grillowaną melanzanę, bakłażana, właśnie z czosnkiem i z pietruszką. Pycha. Dzieci już skończyły kukurydzę i paprykę.
Ma chi lo conosce Bastianich? Io conosco Bastianich.
Tutti! Allora, poi gioca nell'Inter, sta dietro, questo lo devi sapere.
<laughs> Ma scusa! Fammene provare uno.
Tipo Cristiano Ronaldo.
Fa così, così.